Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku e, z naszej gierki, gdzie ostatnio ogólnie podbiliśmy Holandię, e, ojeju, Irlandię, jeszcze podbiliśmy Norwegię. Znaczy jeszcze będę musiał, bo nie wstawiałem ogólnie filmiku, gdzie podbiłem Holandię, ale wstawię. W dzisiejszym odcinku będziemy już raczej e, podbijać Francję. I będziemy się skupiać jeszcze, żeby podbić Uzbekistan, Turkmenistan. A z tym wszystko niby się sam zajmiemy. Dobra, zrobione tutaj hop. Niech każdy będzie mieć dwie, dwa pół. No i dobra, i atakujemy sobie teraz Uzbekistan. Samolot. Oczywiście <laughs> nie wiadomo z jakich sił. Przechodzimy przez jeszcze okej, przez Gruzję, Armenię i Azerbejdżan i nagle idziemy po morzu. I wygrano dla nas. No i fajnie. Podbiliśmy sobie. I dzisiaj będziemy musieli jeszcze się, moim zdaniem powinniśmy jeszcze się trochę zemścić na, e, na Portugalii za to, bo ona, patrzcie, ma tutaj tą, co w, kiedyś podbijaliśmy to państewko, bo to była zemsta na Francji, a oni od, od, podbili i musimy, ja podbiję im całe ich kolonie te Afryk, Afryki. Albo byśmy mogli ich tutaj w Europie. Te takie ich najważniejsze. Ej, no, chyba najlepiej, żebyśmy... No, to będzie najlepsze, bo będzie, osłabimy ich. Tu potrzebujemy dwa i pół. Jest dwa i pół. No to jeszcze tu sobie pozałatwimy. Dwa i pół. Tutaj niech poz... A, poczekaj. No bo to niech tutaj będą trzy gwiazdki.
I na Portugalię. Widzowie, teraz lecimy. Bo to będą ich najlepsze, yy, ich najważniejsze ziemie. I teraz będziemy się jeszcze zajmiemy się ich tutaj kolonie. Yy, tutaj Angolę przyjmiemy jeszcze yy, ten Mozambik. Wybrzeże Kości, Wybrzeże Kości Słonowej. Dobra, wspaniale. Mhm. Dobra, podbili, tutaj już mam podbite, to jest mm, bardzo dobrze. Jak to mam podbite, to teraz... Mm, dobra, hop, hop, hop. Tunezja. Dobra, teraz najpierw się zajmijmy jeszcze tu. Dobra, i lecimy, i lecimy sobie na nich. I podbite. Podbiliśmy sobie i teraz widzowie mamy yy, i w końcu już nam... I zobaczcie. W końcu już, a gdy, mieli, gdy nie był podbity Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, ten Tadżykistan, Kirgistan i Afganistan był taki odłączony i to, to takie trochę było słabe. I super Gabon. Lecą na Gabon. Pomogę ci, Gabon. A w sumie ty masz dobre jednostki, to tam. To jednak ci tak zostawię. Eee... Dobra, to teraz byśmy sobie... A ile mamy? Jedną gwiazdkę mamy jeszcze. Na co bym mógł wydać jedną gwiazdkę na jakieś...
O! Ej, przeze mnie, ej, przeze mnie chyba, gdy ja zaatakowałem tą, yy, gdy ja zaatakowałem, yy, yy, zabrałem im Portugalię tu, yy, to oni teraz się odłączyli i już mają niepodległość. Nie są niczyi. Dobra, Grecja i... O, ja nie mogę, dwie gwiazdki. Dobra, to na początku się zajmijmy. O tak. Oh no. Uff. Jaki ja głupi. Nie udało nam się, kurczę. Mama larko. Bo ja zapomniałem, myślałem, że to są tam lotnicze. Dobra, lecimy na nich jeszcze raz. Wróciliśmy ze wsparciem. <clears throat> I wygrana. Dobra, gdy my jeszcze podbiliśmy, to byśmy mogli jakieś słabe państewko. Jakieś słabe państwo, państewko, tylko takie bardzo, bardzo słabe. I już znalazłem kolejnego kandydata, który nam się przyda.
Witam, witam. Dobra, i wszystko. O! Fajnie, podbili... Mamy to. Mi się to podoba. Jeszcze tylko na Tunezję tam. Podbijam sobie Tunezję. Dziękuję. Łatwiutko. Mamy już podbitą. Na Libię nie, bo jest dosyć silna. Jej nasze, nasze te imperium jest ogromne. No serio, na Litwę. Dobra, sprawdźmy tu teraz, żebyśmy się... O, tutaj. Matko, jak mocno. <laughs> Ja, ja tak wszystko. Dobra. A, jakieś tutaj jeszcze maluteńkie. Serio, Norwegia. Najlepiej, żebyśmy się tutaj te swoje... Ej, widzowie, ja, ja, ja będę się szykować już, mi się tak wydaje, że na wojnę. Tylko taką bardzo mocną wojnę.
Serio odbiliście mi to? Dzięki, przez nich moje, mam już gorsze moje te. Dobra, musimy się tutaj jeszcze poulepszyć. Upadliśmy z wojną na, na, z Litwą. Tam upadliśmy. Tak na razie mogą wyglądać to. Dobra. Yy, co byśmy mogli? Dobra, zrobimy wielką bitwę. Znaczy wojnę. Trzy gwiazdki i pół. Widzowie, i podbijamy! Podbijamy takie fajne państewko, które jest dosyć dobre. I już będzie nasze. To będzie z jedna z wow wojen. Znaczy, czemu taka wow? Znaczy wow, może tak bardzo nie. Zaraz się pobawimy jak w Age'u, czyli zawsze moje kolonie to był e, Nigeria najczęściej, e, Madagaskar, e, e, jeszcze tutaj te Wietnam i Laos i Kambodża. I jeszcze pamiętam, że najczęściej dołączałem Egipt, często dosyć, e, Benin, Togo, no to mam. I jeszcze tylko Wenezuelę czy Wenezuelę e, i Kolumbię i może Gujanę. I tutaj w tej, niestety w tej grze nie da się kawałek państewka zabrać, ale ja w Age czasami zabierałem kawałek Brazylii, o ten. Tutaj taki ten, patrz. Tutaj ten, o nie, sorry, tu. Ja to zawsze zabierałem Brazylii i to dołączałem do mnie. A więc się zajmijmy w sumie Wenezuelą. Dobra.
Jeszcze tylko tu, tu, tu. Dobra. Kolonii. I będą zależ do nas. Dołączasz. <clears throat> Jest, byliśmy. Wow, wow. Dobra, widzowie, jeszcze tylko podbijemy Gujanę. Oj, oj, oj. Co? Kurczę, wygrali. Ale spryciarze, udało im się. Odbili Polaków, ale nie na szybko. Bo znowu powracamy. Dobra, przyjmujcie. I co pod... I mamy podbitą. Dobra, widzowie, i teraz patrzcie, patrzcie, widzowie. I teraz robimy, yy, wyrzucamy bombę. Ops. Co ja klikam? I teraz na Francję. Patrzcie. Patrzcie i podziwiajcie. Ona będzie gdzieś chyba raczej na dole. Dobra. I pół. I wybuchamy. I leci. Lecimy. Pewnie to, to ma... Lecimy szybko. Żeby mi nie wyskoczyło coś nagle. Bo ja nie lubię, jak mi coś wyskoczy. Bo potem będę mieć ten. Mm. Siema Hiszpania. Siema Francja. I bombarding. Widzowie, zrobiliśmy bombarding. I bo, bombarding. Tutaj tylko każdy niech będzie mieć po trzy gwiazdki.
Trzy gwiazdki potrzebujemy. Dobra, i teraz lecimy na Francję. A, nie pomogli nam. Ech, mają, bo nam nie pomogli. M- mogli z większą armią pójść kiedyś. Dużo Polaków wierzyło. Dobra, w Grecja, Grecja. Teraz we Francji się mówi po, Fran- po, po polsku. Znaczy będzie się mówić. No, mówiłem. No i zobaczcie. Polsk Polska jest we Francji. Yy, matko, Polska jest w Paryżu, w, Laj w Lyonie i wiele innych miast. O M G.
Mamy smak na śledzika.
Ale jesteście w lesie. Użyj kompasu, wybierz swój smak. Solony, wędzony i słodko-kwaśny.
Ja nie mogę. Serio taka reklama?
Mówią, że śledź. To śledź, a śledź ma tyle twarzy i każda piękna. To musi być Lisner.
To to mój instrument. Muszą być nawilżone. Szminka Avon Hydramatic. Pierwsza na świecie.
I teraz mm, szukamy... Poczekaj, na samą górę. Ja bym to wrzucił na Amerykę. Tylko na razie widzę... O. I dobra, i lecimy. Serio kolejna? A, super. I wybuch. Widzowie, bombarding. Zrobiliśmy, widzowie, bombarding. I teraz, widzowie, podbijamy Amerykę jak najszybciej. Ten odcinek jest bardzo już długi. Wiem, widzę to. Ale ja chcę jak najszybciej podbić Amerykę. Widzowie, Polacy w Ameryce, w Nowym Jorku, w Waszyngtonie, w ogóle w jakichś innych miastach. W Ohio. <laughs> Polacy w Ohio, w, w Nowym Jorku, Waszyngton. Jeszcze wiele innych. Dobra, podbijamy. Znaczy, pff, co ja gadam.
Re- rekrutujemy. Szybko tutaj. Serio? Nie mam pieniędzy. Dobra, niech tak wystarczy i tak. I teraz Ameryka należy do nas. Ojeju. Tutaj my tak. Witam, bo Polacy walczą z Ameryką. Ajajaj. I czy my to wygrywamy? Właśnie tak. Widzowie, Ameryka jest już nasza. Rozumiecie? Mamy Amerykę. W końcu jakieś... Mamy Amerykę. Mamy port taki... Teraz no jesteśmy takim mocnym państwem, że uhoho, i będę się widzowie z wami żegnać. Będzie mi bardzo miło, gdy zostawicie łapeczkę w górę, łapeczkę w górę i subskrypcję. Dziękuję yy, za, za bardzo dużo wyświetleń i za sto dziewiętnaście subskrybentów. Dziękuję. No i pa pa.